Witaj, błogosławiona duszo. Dziś aniołowie mają dla ciebie wyjątkową wiadomość. Aniołowie chcą ci coś ważnego powiedzieć. Być może czułeś już ten niewytłumaczalny niepokój, jakby coś miało się wydarzyć. To uczucie nie bierze się znikąd. Jest wokół ciebie uporczywa energia, próbująca cię prowadzić. Dziś aniołowie chcą mówić o kimś, kto odczuwa cię intensywnie i głęboko niespokojnie. Ta osoba czuje do ciebie coś tak silnego, że przeraża ją to bardziej niż cokolwiek innego. Jest zdenerwowana, niekomfortowo czuje się z własną intensywnością. Czasem wydaje się, że zaraz coś powie, ale coś w niej hamuje każdy ruch. Myśl o otwarciu się, o spojrzeniu ci w oczy, wywołuje guz w gardle. Aniołowie pokazują, że ta osoba ma wiele snów o tobie, niosących w sobie prawdę emocjonalną, której nie da się zignorować. Ponadto, znaki są wszędzie. Zbyt wiele zbiegów okoliczności, słowa wypowiadane przez innych, piosenki grające w odpowiednim momencie. Ona to czuje, wie, że to nie przypadek, ale mimo wszystko unika. Ta osoba ma prawdziwe, głębokie uczucia, ale jest nimi przytłoczona. Boi się tego, jak bardzo na nią wpływasz, boi się twojej obecności, twojego wpływu. Widzi cię w sposób intensywny, postrzega cię jako kogoś, kto się wyróżnia, kto wchodzi do pomieszczenia i zmienia energię, kogoś podziwianego, zauważanego. Uważa, że wszyscy wokół cię pragną, a to tylko zwiększa jej niepewność. Ciągle się porównuje, wierzy, że aby być obok ciebie, musiałaby być lepsza, pewniejsza, bardziej gotowa. Ale tak się nie czuje. Więc chowa się za milczeniem, próbując uchronić się przed bólem, który być może jeszcze się nie wydarzył, ale który ona przewiduje. Strach przed odrzuceniem sprawia, że tworzy niewidzialne mury. Aniołowie wskazują na bardzo silną więź między wami. Być może ty też to czujesz. Może dużo myślisz o tej osobie bez wyraźnego powodu. Czasem wydaje się, że to nie ty myślisz o niej, ale ona myśli o tobie. I to nie jest jednostronne. Ona zauważyła, że się zmieniłeś, jesteś silniejszy, pewniejszy siebie, bardziej skupiony, a to sprawia, że czuje się jeszcze bardziej odległa. Wierzy, że straciła szansę, że zawahała się w odpowiednim momencie. Ale mimo wszystko nie potrafi cię puścić. Nadal obserwuje cię w milczeniu, z daleka.
Zauważyła twój rozwój, wie, że jesteś silniejszy, pewniejszy siebie, w większym pokoju z tym, kim jesteś. Widzi, że odeszłeś od starych wzorców, że skupiasz się na swoim uzdrowieniu, na swoim życiu, na swojej przyszłości. Zauważa to i, zauważając, czuje, że została w tyle. Obserwuje z daleka, czasem nawet w ukryciu. Widzi, kto komentuje, kto lajkuje, kto się zbliża i czuje ścisk w żołądku na myśl, że inna osoba może zająć miejsce, które, w głębi duszy, czuje, że należy do niej. Próbuje kontynuować życie, rozprasza się, pracuje, rozmawia z innymi ludźmi, ale wszystko wydaje się wymuszone, nic nie jest autentyczne. Aniołowie nalegają na tę więź, ponieważ ona nadal pulsuje, nawet bez kontaktu, nawet w ciszy. Ona czuje, że ją widzisz, że nawet bez słów istnieje między wami wymiana energetyczna, niewidzialny most łączący myśli, emocje, wspomnienia. Ale dlaczego więc się nie pojawia? Ponieważ dla niej stałeś się kimś zbyt wielkim, onieśmielającym, nieosiągalnym. Taki obraz ciebie stworzyła, być może wyidealizowany, ale na tyle realny, by czuła, że nie ma szans. Być może ona wierzy, że przewróciłeś już kartę, że nie ma już dla niej miejsca w twoim życiu. Nosi w sobie żal, że nie wyraziła się w odpowiednim czasie. I choć nic nie zostało powiedziane, czuje, że straciła coś, czego nigdy nie miała odwagi przeżyć. To ją pożera w milczeniu, dzień po dniu, podczas gdy udaje normalność. Jest między wami węzeł, który nadal może zostać rozwiązany. Ale ktoś musi zrobić pierwszy krok. Prawda jest taka, że ona nie udaje, że nie czuje. Ona dusi to, co czuje. A podczas gdy to się dzieje, ty nadal się zmieniasz, nadal rośniesz, nadal przyciągasz uwagę bez wysiłku. Pytanie, które teraz wisi w powietrzu, brzmi: jak długo ta osoba będzie w stanie cię obserwować bez działania? Bo prawda jest taka, że to milczenie rani ją również. I to bardzo. Nie wszystko musi być powiedziane głośno, żeby było odczuwane. Istnieją więzi, które nie podążają za zwykłą logiką. Są ciche, ale intensywne, dyskretne, ale niezaprzeczalne. Aniołowie jasno wskazują, że między wami istnieje coś, co wykracza poza fizyczność, poza bezpośredni kontakt, a nawet poza racjonalne wyjaśnienie. To ciągła, niewidzialna, ale realna wymiana energii. Ta osoba czuje cię, nawet cię nie widząc. Czasami jest w środku zwykłej rozmowy i nagle pojawia się twój obraz. Innym razem jest tak, jakby twoje imię unosiło się w powietrzu, choć nikt go nie wypowiada. To tak, jakby wszechświat spiskował, by utrzymać ją w kontakcie z tobą, nawet jeśli próbuje się oprzeć. Ona czuje twoją obecność, żywe wspomnienie, niewidzialne ogniwo, które ciągnie ją z powrotem do tego uczucia. Próbowała już przeciąć tę więź, przekonać się, że lepiej zapomnieć. Ale im bardziej próbuje, tym silniej czuje. Ponieważ pewne połączenia nie zanikają z czasem. One tylko zasypiają. Nie jesteś już tą samą osobą co wcześniej. I to jest widoczne. Sposób, w jaki się pozycjonujesz, sposób, w jaki się wyrażasz, twoja postawa wobec życia. Wszystko to pokazuje głęboką transformację. Aniołowie pokazują, że wybrałeś wzrost, wybrałeś uzdrowienie, wybrałeś wyjście z pomniejszonej wersji siebie, aby zająć przestrzeń, która zawsze była twoja. I ta zmiana uczyniła cię silniejszym, bardziej autentycznym, bardziej kompletnym. Twoja energia jest inna, jaśniejsza, mocniejsza, bezpieczniejsza. I ta osoba, która cię obserwuje, odczuwa to jako bezpośredni wpływ. Aniołowie ujawniają, że masz teraz w sobie rodzaj blasku, który przyciąga spojrzenia. To nie tylko wygląd, to energia, to obecność. Ludzie czują, gdy ktoś naprawdę się uzdrowił, a ty, w tym procesie, jesteś lżejszy, ale też głębszy. I to odbija się w sposobie, w jaki inni cię traktują. Przyciągasz, wzbudzasz ciekawość, inspirujesz. Ta osoba widzi, jak inni cię podziwiają i zdaje sobie sprawę, że wielu wokół ciebie widzi to, co ona zawsze wiedziała, ale nigdy nie miała odwagi powiedzieć. Widzenie tego nie jest dla niej łatwe, ponieważ w pewnym sensie potwierdza wszystko, czego się obawiała, że jesteś zbyt wyjątkowy i że ona być może nigdy nie była gotowa. Aniołowie chcą, żebyś wiedział. Fakt, że ta osoba jest nadal energetycznie związana z tobą, nie oznacza, że powinieneś czekać. Twoje życie nie powinno się zatrzymywać z powodu nikogo. Ale jest tu subtelne wezwanie, zaproszenie do uznania wpływu, jaki wywarłeś, do uświadomienia sobie, że twoja wartość nie pozostała niezauważona, że ktoś, gdzieś, nadal pielęgnuje w sobie rzadki rodzaj uczucia do ciebie. I przede wszystkim, żebyś kontynuował swoją drogę światła.
Abyś nie tracił wiary w miłość, wzajemność i boskie połączenia, które przekraczają czas i przestrzeń. Ponieważ kiedy dwa serca zostają dotknięte czymś większym, nic nie jest w stanie całkowicie wymazać tego, co zostało odczute. Niech aniołowie oświecą Twoją drogę i przyniosą pokój i jasność Twoim serkom. Niech błogosławieństwo wiecznej miłości będzie zawsze z Tobą, teraz i na zawsze. Amen.